W tej lekcji nauczę Was, jak po norwesku zapytać o cenę oraz jak powiedzieć, że coś jest drogie albo tanie. Zaczynamy. Det koster oznacza to kosztuje. Det koster. Tjue kroner oznacza dwadzieścia koron. Tjue kroner. Powiedzcie, to kosztuje dwadzieścia koron. Det koster tjue kroner. Det koster tjue kroner. Pamiętacie, jak powiedzieć po norwesku tylko? Bare. Powiedzcie, to kosztuje tylko dwadzieścia koron. Det koster bare tjue kroner. Det koster bare tjue kroner. Det er billig oznacza to jest tanie. Det er billig. Jak powiecie po norwesku, to jest tanie. To kosztuje tylko dwadzieścia koron. Det er billig. Det koster bare tjue kroner. Det er billig. Det koster bare tjue kroner. Hva koster det? Oznacza, ile to kosztuje. Hva koster det? Jak powiecie, ile to kosztuje? Tylko dwadzieścia koron. To jest tanie. Hva koster det? Bare tjue kroner. Det er billig. Hva koster det? Bare tjue kroner. Det er billig. to hundre kroner oznacza dwieście koron. To hundre kroner. Powiedzcie, ile to kosztuje? To kosztuje dwieście koron.
Hva koster det? Det koster to hundre kroner. Hva koster det? Det koster to hundre kroner. Det er dyrt. Oznacza, to jest drogie. Det er dyrt. Powiedzcie, ile to kosztuje? To jest drogie. To kosztuje dwieście koron. Hva koster det? Det er dyrt. Det koster to hundre kroner. Hva koster det? Det er dyrt. Det koster to hundre kroner. Over to hundre kroner oznacza ponad dwieście koron. Over to hundre kroner. Jak powiecie po norwesku, to jest drogie. Kosztuje ponad dwieście koron. Det er dyrt. Det koster over to hundre kroner. Det er dyrt. Det koster over to hundre kroner. Powiedzcie, ile to kosztuje? To nie jest tanie. To kosztuje ponad dwieście koron. Hva koster det? Det er ikke billig. Det koster over to hundre kroner. Hva koster det? Det er ikke billig. Det koster over to hundre kroner. Ikke så dyrt oznacza nie takie drogie. Ikke så dyrt. Jak powiecie, ile to kosztuje? To nie jest takie drogie. Kosztuje tylko dwadzieścia koron. Hva koster det? Det er ikke så dyrt. Det koster bare tjue kroner. Hva koster det? Det er ikke så dyrt. Det koster bare tjue kroner.
I jeszcze jedno. Oprócz pytania Hva koster det? Możemy również powiedzieć Hvor mye koster det? Co dosłownie znaczy jak dużo to kosztuje. Możemy używać tych pytań zamiennie. A jak powiecie po norwesku, ile to kosztuje? To nie jest takie tanie. Kosztuje ponad dwieście koron. Odpowiedź napiszcie w komentarzu. Jeżeli zaczynasz uczyć się norweskiego, albo już trochę mówisz, ale język nadal wydaje ci się momentami przytłaczający, sprawdź nasz kurs Norweski od podstaw. Lekcje w kursie są poukładane w jasny i prosty sposób, żeby pomóc ci lepiej zrozumieć język norweski. Link do kursu znajdziesz w opisie. Takk for at dere så på. Vi høres snart igjen.